Laki dowiaduje się, że pewien profesor w mieście aktywował ogromną bombę T N T. Dobre uczynki sprawiają, że T N T nie wybuchnie. Laki bierze sprawy w swoje ręce i próbuje uniknąć dużego wybuchu w jego mieście. Jesteś ciekawy, czy T N T wybuchnie i zrobi ogromny krater? Oglądaj film do końca i nie zapomnij kliknąć łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Miłego oglądania. Wyjrzę przez okno. Mm, to już jest dzień czy noc? O, to już jest dzień. Całą noc siedzę w tym garażu i cały dzień jeszcze w dodatku. Wow, już jest słoneczko, piękna pogoda, a ja tutaj naprawiam auto w garażu. No pięknie. Laki, byś się przewietrzył, byś się przewietrzył i nagrał coś dla widzów, dlatego teraz nagrywam coś dla widzów. O, moje dzieci się bawią czymś.
Ej, ej, Franek, znowu kombinujemy jakieś dziwne rzeczy, co nie dzisiaj?
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj.
Patrz, patrz, patrz.
Ty, no nie wierzę. Ej, co tu się wyrabia?
Tak, patrz, ja, ja w to wejdę, ja w to wejdę.
To znów jakiś wybuch, to znów jakiś wybuch.
O nie, tata!
Wow! Ej, byłeś tego samego koloru, co te T N T fajne.
Wow! Ale mega!
Wow!
Patrzę, te, o nie, teraz uwaga, uwaga!
O nie! Odsuńcie się, zachowajcie dystans, co tu się stanie?
Ile
Ja cię.
Ło, jasny kwintal pszenicy.
piorunów! Tata się pali, tata się pali.
Jasny gwint! Co tu się wyrabia w ogóle? Wow!
Ło, ale heca!
Dzieci, nie boicie się? Ostrożnie! Wow, jaka tarcza masz,
Fajna, nie?
Nie, jeszcze raz.
Lakuś, no?
Ale heca.
Wow, ale super.
Na...
M-, takie same kolory masz na tym, na bluzce.
Wow!
Ło, ja idę szybko.
Kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem za, dla moich dzieci, dla moich dzieci, zobaczcie, co one, co oni super wymyślają, jakie, jakie ładunki wybuchowe. No, e, bardzo, e, bardzo dosyć ciekawe to wszystko. E, Lakusiu, proszę tutaj nie odpalać.
Ej, no, ale popatrz, ta tarcza może ci się przyda. Trzymaj, rzuciłem ci. A poczekaj, bo kogoś tu widzę, patrz!
Posłuchajcie, cześć Laki, jest sprawa.
Kumpel, dawno cię nie widziałem.
No jest sprawa ogólnie bardzo ważna. Ja słyszałem, że ty ostatnio e, do tego, e, do tego wojska się dostałeś, tak?
No dostałem się do wojska, ale co w związku z tym?
No posłuchaj, jest sprawa, że w mieście obok jakiś chory profesorek e, położył sobie ogromne T N T, które ma zniszczyć podobno całe miasto. Ja ci to wszystko opowiem po drodze, ale musimy czym prędzej lecieć w tamto miejsce. Potrzebuję twojej pomocy.
Dobra, kręci się śmigło, dobrze. Kręci się śmigło, to znaczy, że działa. Lećmy już do dzieła, do dzieła.
Dobra, dobra, le- lecimy czym prędzej, bo jak te T N T wybuchnie, generalnie to ten profesorek coś powiedział na zasadzie, że te T N T wybuchnie wtedy, gdy ludzie przestaną robić dobre uczynki.
Co? To co to za warunki są w ogóle? Wybuchnie T N T jak przestaną, jak nie, no ja w ogóle nie rozumiem tego. Jestem, lecę tutaj, lecę. To tutaj na dół mam się wzbijać?
Tak, tak, tutaj ląduj, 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 tak jest.
O, dobrze, popatrz. Ej, o, jest ten profesorek, popatrz.
<laughs> Ale fajnie, za chwilę, za chwilę będzie wybuch, bo ludzie tutaj nie potrafią być mili dla społeczeństwa, więc no za, tak chyba za piętnaście sekund tutaj widzę na wyświetlaczu będzie...
O nie, on włącza odliczanie, to jest zegar, bomba zegarowa, tam, tam jest stoper, to jest jakiś zwariowany y, ten.
O nie, spróbujmy, spróbujmy to zalepić.
Cześć, cześć koledzy!
Spróbujmy to zalepić szybko.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem,
Nie, nie, już nie macie szans, nie macie szans.
Nie ma, uciekamy szybko, do
uciekajmy, uciekajmy,
Ja też lecę.
schronu.
sześć, pięć.
Do schronu.
Wow, czy zdążymy, y, czy zdążymy?
Tędy, wow.
Ty jakiś wysoki skok dostałeś, tam jakaś trampolina była ukryta?
Tak, ukryta trampolina i podskoczyłem. O nie, już chyba ten się świeci.
Szybko wybucha, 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 wybucha.
Jeden!
Wow.
Pum, trz, pum, jak wybuchło, jak trzęsie ogólnie, wow.
Ale to wybuchło.
Czujesz to?
Tak, czuję. Naprawdę, ale wybuchło. Co się dzieje? Dobra, ej. Musimy teraz chyba to sprawdzić, bo to wybuchło. To oznaczało dokładnie, że ludzie w tym mieście nie robili dobrych uczynków i ten czas upływał do wybuchu tego T N T.
Co to w ogóle za T N T? Czyli to jest profesorek, ale niby zły, ale dobry tak naprawdę, bo on chce, żeby ludzie robili dobre uczynki, a inaczej innym razem wysadzi się T N T.
Tak. Tak, no, no nie wiem, jest to naprawdę dosyć dziwne, bo stara się być dobry, ale, ale, ale w zły sposób. No nie wiem, o, jest tam przed nami.
Jest tam, to on pewnie już się cieszy z tego wybuchu.
Ale, ale fajna dziura, ja cię kręcę, no chyba największa, jaką zrobiłem w życiu.
Jak?
Ale jeszcze może...
Jaki wybuch! Co tutaj oni nie byli, nie robili dobrych uczynków? Czemu żeś to tak wysadził?
No bo tutaj ludzie bardzo są niemili w tym mieście, no i właśnie tak zafundowałem im taki wiel-, taką, taki wielki krater, który, e, przy-, zrobiło takie wielkie T N T. Ale wiesz co? W twoim mieście też takie coś zafunduję, okej?
O nie, tylko nie u mnie, tylko nie u mnie!
Wow. Nie, ale to czemu?
Panie, panie, panie Czerwony, mogę zafundować w waszym mieście takie coś, czy nie bardzo?
Powiedz... Po... No, no możesz, ale... Nie, nie możesz, nie możesz!
O, <laughs> haha, dzięki!
Co ja mówię, ale heca.
Szybko! Musimy biec teraz do miasta, żeby,
Dzięki za pozwolenie.
Ale...
żeby go jakoś się wpuścić. Chodź, w tą stronę.
Czyli to mamy, to mamy robić dobre uczynki, żeby, żeby te, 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 te T N T nie wybuchło?
Tak, oczywiście, najlepsze uczynki, musicie pomagać ludziom, być bardzo dobrzy dla nich, więc powodzenia.
Ze skrzydła ci tutaj, o, ups. Dobra, będziemy robić dobre uczynki, tylko żebyś, żeby, żeby mi tak domu on nie wysadził. Zobaczcie, jaka, jaki to jest krater. Przecież jak mój...
Ło.
Bomba wybucha za dziesięć minut.
Jak to za dziesięć minut? To musimy lecieć szybko robić dobre uczynki, Laki.
Jak to za dziesięć minut? Czy my zdążymy w ogóle to zrobić?
No, jak nie, to jest schron obok naszych domów. Tylko pytanie, czy zdążymy wszystkich schować do tego schronu, jak już.
Musimy, musimy zdążyć. Moja cała rodzinka jest teraz, może być w niebezpieczeństwie. Jestem tylko ciekawy, gdzie on położył to T N T, oby nie blisko mojego domu.
O nie! Ja chyba je właśnie widzę. Czy widzisz tą czerwoną kopułę tutaj?
Ta, widzę tylko kopułę i widzę z jakimiś znaczkami. Tu są jakieś znaczki, no. Widzę, ale...
On to miał chyba wszystko zaplanowane. Spójrz!
Czy i tu jest...
Tam jest...
Tu jest w środku to T N T.
Tak! Czy ty je widzisz?
O nie, ustawiony jest timer nawet na dziesięć minut, serio! Jak on to tak szybko zrobił? Jak on wcześniej w ogóle do nas przez tutaj doleciał?
Nie mam pojęcia. Ja to spróbuję zalepić obsydianem, ale wątpię, żeby cokolwiek się dało z tym zrobić.
Mi też się wydaje, że ten ogólnie naukowiec ogólnie tak to wszystko rozpatrzał, że ja teraz muszę szybko biec, robić dobre uczynki, namawiać innych na dobre uczynki i chować rodzinę w sejfie, w jakimś schronie. Szybko.
Dobra, ja idę, ja idę na komendę to zgłosić wszystko.
Szybko. Do domu, szybko! Rodzinka! Wychodzić z domu! Rodzinka, rodzinka!
Co się dzieje? Co się dzieje, tata?
Laki, Laki, co się stało?
Co się dzieje?
Czemu tak dyszysz?
Jest T N T! Musimy chować się do schronu! Szybko łapcie mnie za rękę! Biegniemy do schronu! Bierzcie najpotrzebniejsze rzeczy!
Nie ma czasu na wyjaśnienia, lecimy.
Ale jak to? To czekaj, wezmę makijaż. Dobra.
Nie, chodź, mama, chodź, szybko.
No jak? Jest ważna rzecz!
Idę.
Jaki makijaż? Ty zawsze swoje jakieś, o swoje, o swoje rzeczy dbasz, o makijaż, o, o ciuszki, ale słuchaj, teraz jest naprawdę spra- sprawa życia i śmierci.
Ale... Wow, a co to tam jest za kopuła?
To jest właśnie kopuła, w której jest ukryty T N T i one za dziesięć minut wybuchnie to T N T, jeśli ludzie nie będą robić dobre uczynki, a my nie mamy wpływu na wszystkich ludzi, dlatego na wszelki wypadek się...
O nie. O nie.
Lakusiu, tutaj jest schron, chodź.
Ach, tu jest schron, nie zauważyłem tego różowego czegoś.
Ej, nie zapom- nie zapomnijmy Edwarda, naszego przyjaciela.
Z- Mi wyleciał z kieszeni.
Chodźcie, wchodzimy.
No, dobra. Wow, ale schron!
Ale super wejście, ja ci.
No.
Ale takie ładne różowe, jak wejście do serwera dla dziewczyn.
I to się samo zasłania. To się samo zasłania, patrzcie jeszcze raz.
Ja.
Ej, a tu taki kolor niebieski jak wejście do serwera dla chłopaków.
No, to prawda.
O, tu możemy sobie nawet na skuterkach pojeździć. Wszystko fajnie.
Możecie wszystko. Ej, słuchajcie, jest ważna sprawa.
Ale fajnie.
Ja was tutaj zostawię, e, bo musi, ja muszę uratować, muszę zacząć robić dobre uczynki. Nie wiem, kiedy zacznie wybuchać ta e, bomba, dlatego muszę robić dobre uczynki, żeby nie wybuchła. A wy na wszelki wypadek tu siedźcie może, co?
Dobrze, dobrze, my tu będziemy siedzieć.
Dobra, dobra.
Okej.
To, to my czekamy, aż przyjdziesz po nas.
Dobra, rodzinka, bądźcie spokojni. Ja cię całe szczęście, że, że rodzinka już jest bezpieczna. To dla mnie jest najważniejsze, rodzina najważniejsze. Ale teraz muszę się zastanowić. Hmm, robić dobre uczynki. Ale jakie ja dobre uczynki mogę robić? Rozejrzę się tutaj.
Panie, panie policjancie, może chciałby pan sobie kupić mięsko tu u mnie? Ciasteczko, może jakieś, może jakiś wafel? Yy, no może jakąś...
Panie policjancie, tutaj starsza pani do ciebie mówi, a ty się odwracasz plecami. No jakie, bez, zero szacunku. Ja chętnie od pani kupię.
A może pan Laki by kupił? Tutaj y, jakaś zupka jest, y, tutaj wafel. Może trzy wafle od razu?
Y, oczywiście zrobię pani dobry uczynek, bo słyszałem, że ostatnio ma pani krucho z pieniążkami i dlatego ja pani pomogę, oczywiście, że tak.
O, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Bardzo pan jest życzliwy i dobry. Na pewno to się odpłaci w przyszłości panu.
I pani też niech robi dobre uczynki czym prędzej. Nie będę pani tłumaczył dlaczego.
Ale tyle pieniędzy?
Proszę, nie ma problemu, nie ma problemu, naprawdę.
Dobra, dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia. Okej, okej, słuchajcie, jeden uczynek dobry zrobiłem, ale teraz co następnym uczynkiem? Co, mo- co mogę ogólnie zrobić, bo ja nie wiem.
O, już mi w krzyżu strzela, już tych śmieci tutaj, śmieciarka moja też przeładowana, ale dam radę, dam radę jeszcze wrzucić parę. O, witam.
O, ja słyszę, że pan ma problemy tutaj ze, ze śmieciami do wrzucenia, tak?
Tak, ja tu muszę brać te kontenery i wrzucać tutaj jeszcze tak dużo mi zostało. Niech pan spojrzy, muszę podjechać po następny.
Yy, wie pan co, ja może wsiądę obok pana. Yy, może pan podjedzie, ja, ja panu pomogę yy, niektóre śmietniki włożyć. Ja zrobię dobry uczynek, dobrze?
Naprawdę? O, żeby więcej ludzi na tym świecie, w tym mieście było takich. Och, to może ten świat...
Ja wyrzucę za pana tutaj te śmieci, yy, te śmieci po prostu, yy, bo ja słyszałem, że tutaj pan już długo pracuje, no i, no i dlatego muszę, muszę panu pomóc. Okej, dobra, wyrzućmy tutaj
Niech pan tam na pakę wrzuci, o, dzięki wielkie.
ze środka, wyrzuciłem wszystko i teraz poustawiam tutaj.
O, te... W porządku.
No dobrze, no to może pan jechać. Myślę, że, że wszystkie już śmietniki opróżnione i pan sobie zrobi przerwę i, i niech pan zacznie robić dobre uczynki innym.
Dobrze, dziękuję. Na pewno karma wraca.
Gdzie moje, gdzie moje, gdzie moje, gdzie moje okulary są?
Pan stoi, pan stoi!
Zgubiłem okulary. O, proszę mi pomóc.
Pan stoi, pan Hilary zgubił okulary, muszę pomóc.
Stoję, stoję.
Proszę pana, proszę tutaj za mną.
Proszę mi pomóc.
Proszę za mną, bo zaraz...
Proszę mi pomóc z okulary.
Zaraz by panu y, ten, auto by pana przez przypadek przyjechało.
Naprawdę, ty, ty mnie uratowałeś, ale jeszcze jakbyś mi znalazł te okulary, to by było bardzo, bardzo fajnie.
Panie Hilary, panie Hilary, proszę tutaj za mną. E, proszę do sklepu kupić sobie nowe e, okulary. Tutaj ja pana przyprowadzę. O, tutaj, w tym kierunku. Idzie pan, pan, idzie pan.
Tak? O, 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 znalazł pan okulary, ale super, jaka fajna, fajne okulary.
O, tutaj są panu. O, znalazłem.
Dobra, to dziękuję bardzo za pomoc i na pewno to się od pana odpłaci w przyszłości.
Proszę bardzo i proszę robić dobre uczynki, miłego dnia.
Do widzenia.
Hmm, super. W ogóle zacząłem jakoś lepiej się czuć, e, tak w środku siebie. Zacząłem pomagać ludziom. To nie tylko ze względu na to T N T, po prostu ja to lubię robić. Hmm, czy ktoś tu jeszcze potrzebuje pomocy? To jest...
Ach, tutaj tyle tego śniegu napadało. Skąd to tu się wzięło? O, powoli.
Komuś śnieg napadało w lato? U nas na serwerze w lato nawet śnieg pada? Co tu się dzieje?
O, dobra, ja tutaj pozbieram te trochę tego śniegu. O, o, o dzień dobry.
Wow!
Pan do, pan do sklepu?
Dzień dobry, witam.
To zapraszam, potem pozamiatam ten śnieg.
Y, Ale jak to w, w lato śnieg? Co tu się dzieje u pani w sklepie?
No widzi pan, tutaj pełno śniegu mi tu spadło i muszę poodśnieżać. Ja nie wiem, czy to z klimatyzacji, czy to grad, czy to co.
Ma pani, ma, ma pani, y, mam pani pomóc? Bo widzę, że pani taka mała, drobniutka, y, no i ciężko widzę, że tutaj y, pani się pracuje.
Tak, niech mi pan pomoże, dziękuję bardzo, bo ja tu taka, tak jak pan powiedział, mała, drobniutka, a mi każą łopatować, łopatować, no i łopatuję.
Właśnie, łopatować, cały czas łopatować, a pani by sobie przerwę chociaż zrobiła czasami, nie?
No, napiłabym się soku bananowego, a muszę łopatować. I to jeszcze za pieniądze córki.
To do widzenia, miłego dnia. Wow, dobra, z- zrobiłem tyle już miłych uczynków, pomogłem w śmietnikach, yy, pomogłem oczywiście tutaj.
Do widzenia.
Idę zobaczyć, ile jeszcze brakuje tych uczynków do, yy, do tak naprawdę wszystkiego do końca, żeby nie wybuchło. E, Jeszcze dziesięć sekund! Jeszcze dziesięć sekund, czyli jeden uczynek. Dokładnie jeden uczynek jest napisany na tym T N T. Ale super, dobra. Słuchajcie, muszę zrobić jeden uczynek, tylko skąd ja mam wziąć ten uczynek? Skąd ja mogę go wiedzieć? Już zrobiłem za wszystkich mieszkańców tutaj tej wioski uczynki i co ja mogę... Ej, duży, gdzie lecisz?
Ej, lecę tu właśnie do twojego domu, bo, bo gdzieś Lakuś mi y, wołał do mnie, że ten, że za domem jest jakieś dziecko, które się topi czy coś.
Co ty świrujesz? No nie gadaj.
No nie świruję.
Kurczę pieczone, no to lecimy tam, szybko idź.
No, no, popatrz.
Dziecko się topi w moim basenie? Kurczę pieczone, to dawaj szybko lecimy uratować.
Ej, popatrz, patrz, on tu się topi. Ja tu wskoczyłem przedtem i właśnie szukałem jakiegoś ratownika, ale nie umiem znaleźć. Chodź tu, ja pływać nie umiem.
Ty, przecież jak ty skoczysz, wskocz na bombę. O, uratujemy cię, uratujemy cię, dawaj, wskocz na bombę i zaraz całą wodę tutaj powinno y, z, z wylać. Dawaj, skakuj na bombę.
Czekaj, dobra, to trzy.
Bum! Chodź, młody, młody, chodź, spokojnie, ja cię uratuję.
Bo, bo wskoczyłem.
Zaraz, to, to jakieś morskie prądy ogólnie są, to jakieś morskie prądy, ale my cię wyciągniemy.
O, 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 o,
O, bo, patrz, jak wylało wodę.
Wow.
o,
O.
Wow, jaki wodospad mi zrobiłeś z basenu.
jestem. O, o.
Młody, co ty robiłeś u mnie w basenie? Z Lakusiem się umówiłeś, czy co się stało?
Tak, ja się umówiłem z Lakusiem, ale Lakusia nie było i postanowiłem wskoczyć tutaj do basenu, do wody. O,
Ale sam bez opieku, bez opieki doros- osoby dorosłej jeszcze nie umiesz pływać, no nie powinieneś tak robić, przecież zobacz, no my się poświęciliśmy, dobrze, że duży, ty zrobiliśmy duży, dobry uczynek.
ale ty, jak ty wskoczyłeś do tego basenu, to całą, na bombę, to całą, cała woda znikła.
No tak. Ej, Laki, a co z tą bombą, co miała wybuchnąć w naszym mieście?
Chodź, idziemy sprawdzić, chodź, idziemy sprawdzić, bo jestem bardzo ciekawy.
To chodź.
Wiesz, że jak, jak tam ogólnie te uczynki już zrobiliśmy wszystkie, to ona powinna zniknąć, nie powinno być żadnego wybuchu, nie?
Mhm.
Wiesz o tym?
No tak, powinna zniknąć. Ciekawe, czy, ciekawe, czy jest zniknięta. Chodź, chodź, chodź tu bokiem.
Dobra, ej, ale to może też powiadomimy w sklepie magicznym, zobaczymy, czy oni też tutaj ewakuowali do schowka, bo moją rodzinę to ogólnie schowałem do, do tego, do specjalnego schowka, żeby nic się nie stało od tej bomby.
No. Mhm. Dobra, poczekaj, bo w sklepie magicznym już wszystko jest czysto, nik- na razie nikogo nie ma. Ej, patrz, patrz, Rudy.
Siema, ej, ziomeczku, policjancie, jest ta bomba tutaj, która miała wybuchnąć, bo my zrobiliśmy wszystkie dobre uczynki.
Siem, no siema, właśnie byłem na komendzie i tak już było odliczanie dziesięć, dziewięć, osiem i na ostatniej sekundzie się zatrzymało.
Bo podobno ostatnim jakimś, e, jakimś dobrym uczynkiem było to, że ktoś uratował jakieś dziecko w basenie.
O, słyszałeś, duży? To nasza sprawka, a piąteczka w górze, piąteczka, dwa żółwiki, cztery przywitania i osiem w ogóle pożegnań.
To, to nasza piątka, wow! I,
Ja cię, ale
Wow!
i patrz, i w ogóle T N T nie ma, T N T w ogóle tutaj nie ma.
super.
Ale mega sprawa.
No,
Ciekawe, to profesorek je musiał już zabrać i musiał sobie pójść.
No, ej, nasze miasto jest takie super, że my robimy cały czas dobre uczynki.
no, ale super.
Chodźcie w ogóle, e, robię e, biesiadę u siebie w domu, chodźcie, zapraszam, znajomi.
Wow. A, a, a jak tam twoja rodzinka? Oni dalej w tym schronie?
A właśnie, dobra, to czekajcie, to chodźcie i ja, ja na razie pójdę ich po nich. E, poczekajcie, ja zadzwonię do nich. E, może Frania i Lakuś. Tak, no przecież muszę pójść po, po Franka i Lakusia. No nie, no ja nie mogę tak zostać. Gdzieś taka fejka, w, z której mogę zadzwonić. Frania, Frania, jesteście tam? Frania, halo? Okej. Na razie bez sygnału.
Halo, halo, halo.
O, z sygnałem! Frania, jesteś tutaj w tym schowku?
Tak, ja jestem. Ja tutaj miałam słaby sygnał, ale już jestem. Wow!
Jejku, jak ja się cieszę! Słuchaj, udało nam się zrobić tyle dobrych uczynków, że tak naprawdę ta bomba została zlikwidowana.
Naprawdę? No właśnie my się dziwili tam e, z Lakusiem, że nic nie wybuchło, ani nic takiego. No.
A Lakuś jest gdzie?
Lakuś tutaj, on tam poszedł siusiu tylko.
Ej, to Lakuś...
Ej, no zamknęliście mnie, nie potrafię otworzyć się tam. Halo.
Tak? Halo, halo, no już.
O, jesteś, Lakuś, jejku, jak ja się cieszymy, cieszymy, że w końcu, w końcu was widzę, rodzinka, jesteśmy razem wszyscy do kupy.
O,
Chodźcie, organizuję biesiadę u nas w domu, że nam się udało zrobić tyle dobrych uczynków.
Ej, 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 Edward, Edward, Edward.
ale super. Edward znowu z kieszeni mi wypadł, no nie.
Ojejku, Edwarda, o Edwardzie zapomnieliście?
Dobra, chodźcie, lecimy.
Dobra, idziemy. Chodźcie, to robimy teraz wielką imprezę. Wow, ale kopuła nadal została.
Juhu!
No, kop kopuła została, ale możemy biesiadę urządzić.
Dobra.
Weźcie trzy kilo bigosu yy, i, i, i biesiadę zaczynamy tutaj.
Łojacie.
I w końcu możemy się cieszyć, że jesteśmy bezpieczni.
Uhuhu, wow. Trzy kilo bigosu to przecież ja to będę kolan...
Ale super, uratowałeś znowu nasze miasto.
Trzy kilo bigosu to ja to kolanem będę mieszać.
U, będziesz obijała też, super, ale super, bawimy się, słuchajcie, jeśli wam się podobało, klikajcie łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jesteście pewnie w Lucky Team, to tak, to super, cieszymy się, komentujcie i się, manko ziomeczki.
Woohoo!
Woohoo!
Yeah!